Umiłowani bracia i siostry w Chrystusie. Niech łaska i pokój Pana będą z wami wszystkimi. Dziś otrzymaliście wyjątkowe zaproszenie od samego Boga, który pragnie otworzyć przed wami drzwi do niezwykłej finansowej przemiany. To, co za chwilę usłyszycie, może całkowicie odmienić wasze życie i sposób, w jaki postrzegacie Bożą hojność. Zanim przejdziemy dalej, naciśnij przycisk subskrypcji i włącz dzwonek powiadomień, aby nie przegapić kolejnych przesłań, które mogą przynieść przełom w twoim życiu. A teraz zatrzymaj się na chwilę i zastanów, czy jesteś gotowy na przyjęcie błogosławieństwa, które Bóg przygotował specjalnie dla ciebie. Napisz w komentarzu „Jestem gotowy”, jeśli czujesz, że to przesłanie jest skierowane właśnie do ciebie. W dzisiejszym świecie, gdzie niepewność finansowa dotyka tak wielu ludzi, Bóg przygotował szczególną strategię prosperity, która łączy mądrość finansową z duchowym wzrostem. To nie jest zwykłe przesłanie o bogactwie, to Boże objawienie o tym, jak możesz stać się mądrym zarządcą Jego błogosławieństw. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy ludzie doświadczają finansowego przełomu, podczas gdy inni wciąż się zmagają? Odpowiedź może cię zaskoczyć, a poznasz ją w tym właśnie nagraniu. Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach, co według ciebie jest największą przeszkodą w osiągnięciu finansowej stabilności. Pamiętaj, że każde słowo w tym przesłaniu zostało starannie wybrane, aby pomóc ci zrozumieć Boży plan dla twojego życia finansowego. Zostań ze mną do końca, ponieważ ostatnia część zawiera kluczowe objawienie, które może odmienić twoją przyszłość. Drodzy przyjaciele, to, co za chwilę usłyszycie, wymaga waszej pełnej uwagi i otwartości serca. Każde słowo tego przesłania jest jak puzzle w większym obrazie Bożego planu dla waszego życia finansowego. Dlatego proszę, nie przerywajcie oglądania, nawet jeśli pojawią się wątpliwości czy rozproszenia. Pamiętajcie, że Bóg często przemawia do nas w subtelny sposób, a Jego mądrość może być ukryta w najmniej oczekiwanych momentach. Jeśli przerwiesz teraz, możesz przegapić kluczowy element, który jest niezbędny do zrozumienia całości Bożego przesłania dla ciebie. W Księdze Przysłów godzina 8:34 czytamy: Błogosławiony człowiek, który mnie słucha, czuwając u drzwi moich dzień po dniu, strzegąc progów mych bram. To wezwanie do wytrwałości i uważności w poszukiwaniu Bożej mądrości ma szczególne zastosowanie w kwestiach finansowych. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś sytuacji, gdy przegapiłeś ważną informację, bo zbyt wcześnie przestałeś słuchać? Podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach, to może pomóc innym zrozumieć wagę wytrwałości. W miarę jak będziemy zgłębiać ten temat, odkryjecie, jak Boża mądrość może przekształcić wasze podejście do finansów. Każda kolejna część tego przesłania buduje fundament pod waszą finansową transformację. To jak budowanie domu, każda cegła jest ważna. Zostańcie ze mną do końca, a obiecuję, że ostatnia część tego przesłania przyniesie wam objawienie, które może być kluczem do waszej finansowej wolności. To nie jest zwykłe motywacyjne przemówienie, to Boże przesłanie, które może zmienić wasze życie.
Pamiętajcie, Bóg pragnie, abyście prosperowali w każdej sferze życia, w tym w finansach. Ale Jego drogi często wymagają cierpliwości i wytrwałości. Czy jesteście gotowi wytrwać do końca tego przesłania, aby odkryć pełnię Bożego planu dla waszych finansów? Umiłowani w Chrystusie, otwórzcie swoje serca na nadzieję i oczekiwanie, które Bóg pragnie zasiać w waszych duszach. Dzisiejszy dzień może stać się punktem zwrotnym w waszym życiu finansowym, momentem, w którym zaczniecie dostrzegać subtelne znaki Bożej interwencji w waszych codziennych sprawach. Wyobraźcie sobie, jak budzicie się każdego ranka z poczuciem spokoju i pewności, że Boża obfitość płynie w waszym kierunku. To nie jest odległy sen, ale rzeczywistość, którą Bóg chce dla was stworzyć. Czy potraficie zobaczyć siebie w tej nowej rzeczywistości? Podzielcie się w komentarzach, jak wyobrażacie sobie swoje życie pełne Bożej obfitości. Pamiętajcie słowa z Księgi Jeremiasza 29, 11, albowiem ja znam zamiary, które mam co do was, mówi Pan, zamiary pełne pokoju, a nie zguby, by zapewnić wam przyszłość, jakiej oczekujecie. Te słowa są obietnicą nadziei i dobrobytu, którą Bóg składa każdemu z was. W miarę jak będziemy zagłębiać się w to przesłanie, zacznijcie dostrzegać, jak małe zmiany w waszym podejściu do finansów mogą prowadzić do znaczących transformacji. To jak zasadzenie ziarna, na początku niewidoczne, ale z czasem wyrasta w potężne drzewo. Bóg pragnie, abyście byli nie tylko odbiorcami Jego błogosławieństw, ale także mądrymi zarządcami Jego darów. Wyobraźcie sobie, jak wasze decyzje finansowe stają się źródłem błogosławieństwa nie tylko dla was, ale i dla innych wokół was. Czy jesteście gotowi na tę przemianę? Czy możecie poczuć, jak rośnie w was nadzieja i oczekiwanie na to, co Bóg przygotował? Napiszcie w komentarzach: jestem gotowy na Bożą obfitość, jeśli czujecie, że to przesłanie porusza wasze serce. Pamiętajcie, że ta podróż ku finansowej wolności i mądrości jest procesem. Bądźcie cierpliwi i pełni nadziei, bo Bóg pracuje w waszym życiu, nawet gdy tego nie widzicie. Drodzy bracia i siostry, pozwólcie, że podzielę się z wami kilkoma kluczowymi fragmentami Pisma Świętego, które rzucają światło na Boży plan dotyczący naszego dobrobytu i mądrości finansowej. Przypomnijmy sobie słowa z Księgi Przysłów 3, 9-10, czcij Pana darami ze swego mienia i z pierwocin wszystkich swoich plonów, a twoje spichrze napełnią się zbożem i tłocznie będą opływały moszczem. Ten fragment uczy nas, że hojność wobec Boga jest kluczem do otrzymywania Jego błogosławieństw. Czy zastanawialiście się kiedyś, jak praktycznie zastosować tę zasadę w swoim życiu? Podzielcie się w komentarzach swoimi przemyśleniami na temat tego, co dla was oznacza czczenie Pana darami. Spójrzmy też na obietnicę z listu do Filipian godzina 4:19, a Bóg mój według swego bogactwa zaspokoi wspaniale w Chrystusie Jezusie każdą waszą potrzebę.
To zapewnienie, że Bóg troszczy się o nasze potrzeby, powinno być źródłem pokoju w naszym życiu finansowym. Pamiętajmy również o mądrości z Ewangelii Mateusza godzina 6:33, starajcie się naprzód o Królestwo Boga i o Jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. To przypomnienie, że nasze priorytety powinny być uporządkowane zgodnie z Bożą wolą. Zastanówcie się, jak możecie praktycznie zastosować te biblijne zasady w swoim codziennym życiu finansowym. Czy wasze decyzje finansowe odzwierciedlają te biblijne prawdy? Bóg pragnie, abyśmy byli mądrymi zarządcami Jego darów. W Ewangelii Łukasza godzina 16:10 czytamy: kto w drobnej rzeczy jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny. To wezwanie do wierności i odpowiedzialności w zarządzaniu tym, co Bóg nam powierzył. Pamiętajcie, że Boże obietnice są pewne i niezawodne. Gdy budujemy nasze życie finansowe na fundamencie Bożego Słowa, możemy oczekiwać Jego błogosławieństw i prowadzenia. Drodzy słuchacze, chcę, abyście wiedzieli, że to przesłanie nie jest monologiem, ale zaproszeniem do dialogu z Bogiem i między nami. Wasze zaangażowanie i refleksje są kluczowe dla pełnego zrozumienia i przyjęcia tego, co Bóg chce nam dzisiaj przekazać. Zatrzymajmy się na chwilę i zastanówmy się, jak dotychczasowe słowa rezonują w waszych sercach. Czy czujecie, że Bóg przemawia do was w szczególny sposób? Jeśli tak, napiszcie w komentarzu: Bóg przemawia do mnie. Wasze świadectwo może być inspiracją dla innych. A teraz chciałbym, abyście zamknęli oczy na moment i wyobrazili sobie, że stoicie przed Bogiem. Co chcielibyście Mu powiedzieć o waszej sytuacji finansowej? Jakie są wasze największe obawy i nadzieje? Podzielcie się jednym słowem w komentarzach, które najlepiej opisuje wasze uczucia w tej chwili. Pamiętajcie, że Bóg słucha każdej waszej myśli i modlitwy. W Księdze Jeremiasza 33:3 czytamy: Wołaj do mnie, a odpowiem ci i oznajmię ci rzeczy wielkie i niedostępne, których nie znasz. Czy wierzycie, że Bóg ma dla was odpowiedzi i rozwiązania, których jeszcze nie znacie? Zachęcam was do aktywnego słuchania i refleksji nad każdym słowem tego przesłania. Jeśli coś szczególnie do was przemawia, zapiszcie to. Możecie też podzielić się tym z innymi w komentarzach, wasza myśl może być kluczem do zrozumienia dla kogoś innego. Zastanówcie się też, jakie kroki jesteście gotowi podjąć, aby wprowadzić Boże zasady finansowe w swoje życie. Czy jest coś, co powstrzymuje was przed pełnym zaufaniem Bogu w kwestiach finansowych? Bądźcie szczerzy przed sobą i przed Bogiem. Pamiętajcie, że jesteśmy wspólnotą wierzących. Wasze doświadczenia i przemyślenia mogą być źródłem wsparcia i inspiracji dla innych. Nie bójcie się dzielić się nimi w komentarzach. Umiłowani w Chrystusie, w dzisiejszym hałaśliwym świecie, pełnym finansowych porad i szumu medialnego, Bóg zaprasza nas do czegoś wyjątkowego, do ciszy i skupienia.
To właśnie w ciszy możemy usłyszeć delikatny głos Boga, który prowadzi nas ku prawdziwej mądrości finansowej. Przypomnijmy sobie słowa z pierwszej Księgi Królewskiej 19, 11-12, gdzie Bóg objawił się Eliaszowi nie w wietrze, trzęsieniu ziemi czy ogniu, ale w szmerze łagodnego powiewu. Podobnie, Boże wskazówki dotyczące naszych finansów często przychodzą w cichych momentach refleksji i modlitwy. Zachęcam Was teraz do praktycznego ćwiczenia. Weźcie głęboki oddech i przez następne 30 sekund skupcie się w ciszy na Bożej obecności. Pozwólcie, aby wasze myśli o finansach, obawach i nadziejach spoczęły w Jego rękach. 30 sekund ciszy. Jak się czuliście w tym momencie ciszy? Czy usłyszeliście jakieś szczególne przesłanie od Boga? Podzielcie się swoimi odczuciami w komentarzach. Pamiętajcie, że Boże działanie w naszych finansach często jest subtelne i wymaga naszej uważności. Psalm 46, 11 przypomina nam: zatrzymajcie się i poznajcie, że ja jestem Bogiem. To wezwanie do regularnego zatrzymywania się i rozpoznawania Bożej obecności w naszym życiu finansowym. Zachęcam Was do codziennej praktyki ciszy i skupienia. Zarezerwujcie kilka minut każdego dnia, aby w ciszy rozważać Boże Słowo i prosić o mądrość w kwestiach finansowych. To może być klucz do odkrycia Bożych błogosławieństw, których wcześniej nie dostrzegaliście. Pamiętajcie też, że prawdziwa transformacja finansowa często zaczyna się w ukryciu, w cichości waszego serca. Nie spieszcie się z dzieleniem się każdym szczegółem waszej podróży finansowej z innymi. Pozwólcie, aby Bóg działał w ciszy, przygotowując was na moment, gdy Jego błogosławieństwa staną się widoczne dla wszystkich. Drodzy bracia i siostry, chciałbym was teraz zaprosić do podróży wyobraźni, która pomoże nam lepiej zrozumieć i przyjąć Boży plan dla naszych finansów. Zamknijcie oczy i pozwólcie, by te obrazy przemówiły do waszych serc. Wyobraźcie sobie, że stoicie na brzegu spokojnego jeziora. To jezioro symbolizuje waszą sytuację finansową. Na początku woda może być mętna, co reprezentuje wasze obecne wątpliwości i obawy. Ale teraz wyobraźcie sobie, jak z nieba spływa jasne światło, które powoli rozjaśnia wodę. To światło to Boża mądrość i kierownictwo w waszych finansach. Gdy woda staje się coraz czystsza, zaczynacie dostrzegać na dnie jeziora lśniące kamienie, to ukryte możliwości i błogosławieństwa, które Bóg dla was przygotował. Niektóre są blisko brzegu, łatwe do dosięgnięcia, to codzienne błogosławieństwa. Inne znajdują się głębiej, to większe możliwości, które wymagają wiary i odwagi. Teraz wyobraźcie sobie, że wchodzicie do wody. Z każdym krokiem czujecie, jak Boża obecność was otacza i prowadzi. Sięgacie po pierwszy kamień, to może być nowa umiejętność finansowa lub okazja, którą Bóg wam daje. Gdy go podnosicie, czujecie, jak wypełnia was pewność i spokój. Rozejrzyjcie się wokół siebie. Widzicie innych ludzi na brzegu jeziora, to wasza rodzina, przyjaciele, współpracownicy.
Wasze działania w tym jeziorze finansów wpływają także na nich. Gdy podnosicie kolejne kamienie, fale rozchodzą się po wodzie, niosąc błogosławieństwa innym. Na końcu wyobraźcie sobie, że wychodzicie z wody, niosąc ze sobą zebrane skarby. Czujecie się odnowieni, pełni nadziei i gotowi do działania. To uczucie to Boża obietnica prosperity i mądrości finansowej dla was. Otwórzcie teraz oczy. Jak się czujecie po tej wizualizacji? Czy któryś z obrazów szczególnie do was przemówił? Podzielcie się swoimi wrażeniami w komentarzach. Pamiętajcie, że ta wizja to nie tylko wytwór wyobraźni, ale odzwierciedlenie duchowej rzeczywistości, którą Bóg chce dla was stworzyć. Umiłowani w Chrystusie, stoimy u progu wielkich Bożych błogosławieństw, ale kluczem do ich przyjęcia jest nasza wierność i przygotowanie. Jak mówi Ewangelia Łukasza godzina 16:10, kto w drobnej rzeczy jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny. To fundamentalna zasada w Bożej ekonomii. Wyobraźcie sobie rolnika, który przygotowuje się do obfitych plonów. Nie zaczyna on od oczekiwania na żniwa, ale od starannego przygotowania gleby, sadzenia nasion i codziennej pielęgnacji. Podobnie, nasza finansowa obfitość zaczyna się od małych, codziennych aktów wierności. Zastanówcie się, jak wygląda wasza wierność w małych rzeczach finansowych? Czy jesteście uczciwi w deklaracjach podatkowych? Czy dotrzymujecie finansowych zobowiązań? Czy jesteście hojni, nawet gdy macie niewiele? Podzielcie się w komentarzach jednym małym aktem finansowej wierności, który praktykujecie. Pamiętajcie, że Bóg widzi każdy wasz wysiłek. W Księdze Malachiasza godzina 3:10 czytamy: przynieście całą dziesięcinę do spichlerza, aby był zapas w moim domu, a wtedy możecie mnie doświadczać w tym, mówi Pan zastępów, czy wam nie otworzę okien niebieskich i nie wyleję na was błogosławieństwa ponad miarę. To wezwanie do wierności nie tylko w dawaniu, ale w całościowym zarządzaniu finansami zgodnie z Bożymi zasadami. Gdy jesteśmy wierni w małych rzeczach, Bóg przygotowuje nas do większych błogosławieństw. Przygotowanie to także rozwój umiejętności i mądrości finansowej. Czytajcie Biblię, szukając Bożych zasad dotyczących finansów. Uczcie się mądrze zarządzać tym, co już macie. Bądźcie gotowi na to, że Bóg może was użyć jako kanał błogosławieństw dla innych. Pamiętajcie, że wielkie błogosławieństwa często przychodzą stopniowo. Bądźcie cierpliwi i wytrwali. Jak mówi list do Galacjów 6:9, w czynieniu dobra nie ustawajmy, bo gdy pora nadejdzie, będziemy zbierać plony, o ile w pracy nie ustaniemy. Czy jesteście gotowi na tę podróż wierności i przygotowania? Napiszcie w komentarzach, jestem gotowy na Boże błogosławieństwa, jeśli czujecie to wezwanie w sercu. Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, w świecie pełnym finansowych niepewności i obaw, Bóg oferuje nam niezachwianą obietnicę pokoju i bezpieczeństwa. Przypomnijmy sobie słowa Jezusa z Ewangelii Jana godzina 14:27, pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak jak daje świat, ja wam daję.
Niech się nie trwoży serce wasze ani się nie lęka. Ten pokój, o którym mówi Jezus, nie zależy od stanu naszego konta bankowego czy sytuacji gospodarczej. Jest to głęboki, wewnętrzny spokój, który wypływa z zaufania Bogu i Jego planom dla naszego życia. Wyobraźcie sobie, że budzicie się rano z poczuciem całkowitego spokoju, wiedząc, że Bóg troszczy się o każdy aspekt waszego życia, w tym o wasze finanse. Jakby to zmieniło wasz dzień? Wasze decyzje? Wasze relacje? Podzielcie się w komentarzach, jak wyobrażacie sobie życie pełne Bożego pokoju. Pamiętajcie o obietnicy z listu do Filipian 4, 6-7, o nic się już nie martwcie, ale w każdej sprawie wasze prośby przedstawiajcie Bogu w modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem. A pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. To zaproszenie do przyniesienia wszystkich naszych finansowych trosk przed Boży tron. Gdy oddajemy nasze obawy Bogu, On wymienia je na swój pokój, pokój, który przekracza ludzkie zrozumienie. Bóg pragnie, abyście żyli w poczuciu bezpieczeństwa, wiedząc, że On jest waszym dobrym pasterzem. Jak mówi Psalm 23, 1, Pan jest moim pasterzem, nie brak mi niczego. Kropka. To zapewnienie, że Bóg zaspokoi wszystkie wasze potrzeby. Praktykujcie codzienne oddawanie waszych finansowych trosk Bogu. Zamiast martwić się o przyszłość, skupcie się na tym, co możecie zrobić dzisiaj, ufając, że Bóg zatroszczy się o jutro. Jego pokój będzie waszą siłą i przewodnikiem w podejmowaniu mądrych decyzji finansowych. Czy czujecie, jak Boży pokój zaczyna wypełniać wasze serce? Napiszcie w komentarzach, przyjmuję Boży pokój, jeśli pragniecie doświadczyć tego głębokiego poczucia bezpieczeństwa w Bożych rękach. Umiłowani w Chrystusie, dotarliśmy do końca naszego dzisiejszego przesłania, ale to dopiero początek waszej podróży ku finansowej wolności i mądrości w Bożym planie. Teraz nadszedł czas, aby podjąć konkretne kroki i wprowadzić w życie to, czego się nauczyliśmy. Po pierwsze, zachęcam Was do codziennego poświęcania czasu na studiowanie Bożego Słowa, szczególnie fragmentów dotyczących finansów i zarządzania zasobami. Niech Biblia stanie się Waszym przewodnikiem w podejmowaniu decyzji finansowych. Po drugie, rozpocznijcie każdy dzień od modlitwy, prosząc Boga o mądrość i prowadzenie w kwestiach finansowych. Jak mówi list Jakuba 1, 5, jeśli komuś z was brakuje mądrości, niech prosi o nią Boga, który daje wszystkim chętnie i nie wyma, a na pewno ją otrzyma. Po trzecie, zastanówcie się, jak możecie być wierni w małych rzeczach finansowych. Może to oznaczać uporządkowanie budżetu, rozpoczęcie oszczędzania, czy też znalezienie sposobów, by być hojnym, nawet gdy macie niewiele. Zachęcam Was również do dzielenia się tym przesłaniem z innymi. Wasze świadectwo może być źródłem nadziei i inspiracji dla kogoś, kto zmaga się z finansowymi wyzwaniami. Kliknijcie przycisk Udostępnij pod tym filmem, aby Boże przesłanie dotarło do jak największej liczby osób. A teraz, zanim zakończymy, chciałbym Was wszystkich zaprosić do wspólnej modlitwy.
Ojcze Niebieski, dziękujemy Ci za Twoją nieskończoną mądrość i miłość. Prosimy, prowadź nas w naszych finansowych decyzjach. Daj nam odwagę, by być wiernymi w małych rzeczach i mądrość, by rozpoznawać Twoje błogosławieństwa. Napełnij nasze serca pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Niech nasze finanse będą świadectwem Twojej dobroci i hojności. W imię Jezusa, amen. Pamiętajcie, że jesteście częścią wspólnoty wierzących. Wspierajcie się nawzajem, dzielcie się swoimi doświadczeniami i świadectwami w komentarzach. Niech to będzie miejsce wzajemnego zachęcania i budowania wiary. Dziękuję, że byliście ze mną. Niech Bóg błogosławi Was i Wasze finanse. Do zobaczenia w kolejnym filmie.